Ełk znów nagrodzony. W ramach Festiwalu Promocji Warmii i Mazur rozstrzygnięto konkurs PRO Warmia Mazury 2012 na najlepsze projekty promocyjne samorządów w województwie.
W czasie gali głównej okazało się, że z 5 nagród miasto Ełk otrzymało 3 nagrody. Zarówno za wydarzenia, nagroda została nam przyznana za projekt Ełk Kulinarna Stolica Mazur. My jesteśmy dumni, że udało się zdetronizować tak duże miasta jak Olsztyn, Elbląg, ale także inne, które na Warmii i Mazurach dużą wagę przykładają do promocji.
Wyróżnienie w kategorii Wydawnictwo promocyjne otrzymał folder Ogarnij Ełk wszystkimi zmysłami z rozpoznawalną już białą lilią na okładce. Zaś w rankingu Filary Polskiej Gospodarki 2011 prezydent Ełku zajął trzecie miejsce w kategorii Samorządowy Menadżer Regionu. Jak przyznaje sam prezydent, to ogromne wyróżnienie na arenie wojewódzkiej, ale też motywacja do dalszych działań. Za nielegalną sprzedaż i rozlewanie spirytusu niewiadomego pochodzenia 30-letniej mieszkance Ełku grozi kara do 2 lat pozbawienia wolności. Policjanci zwalczający przestępczość gospodarczą na podstawie prowadzonych działań ustalili, że kobieta w swoim mieszkaniu posiada nielegalny alkohol. Podczas przeszukania pomieszczenia funkcjonariusze zabezpieczyli blisko 70 litrów spirytusu. Teraz Ełczanka odpowie przed sądem. Takiego tłoku w sali w szkole podstawowej nr 9 nie było nigdy. Na 5 boiskach grało ponad 50 siatkarskich dwójek, trójek i czwórek. Z Pisza, Wilkowa, Olsztyna, Giżycka, Węgorzewa, Ostródy, Braniewa i Ełku. W sumie ponad 180 zawodniczek, w tym 8 drużyn z Ełku.
Uważam, że poziom jest wyrównany, że niektórzy naprawdę trochę gorzej grają, niektórzy lepiej, ale są takie mecze, że naprawdę się dzieje.
Niestety Ełczankom nie poszło najlepiej. Obie ełckie drużyny zajęły miejsca 9. i 10. W dwójkach najwyższe 5. miejsce zajął UKS czwórka Ełk 1. W trójkach najlepiej wypadła pierwsza reprezentacja szkoły podstawowej nr 7, która zajęła także 5. miejsce. Wojewódzki turniej eliminacyjny w minisiatkówce Kinder Plus Sport 2012 odbył się po raz 5. Zawody zorganizował UKS Salos Ełk przy współpracy ze szkołą podstawową nr 9.